Podcast Takie bajki zaprasza do wysłuchania bajki autorstwa Hansa Christiana Andersena pod tytułem Świniopas. Czyta Anna Samson-Zoń. Był sobie pewnego razu bardzo ubogi książę. Miał księstwo małe, ale dość duże na to, by mógł się ożenić. A książę chciał się właśnie żenić. Było to co prawda zuchwalstwo, że odważył się spytać córki cesarza, czy chcesz mieć mnie za męża? Ale jednak ośmielił się to uczynić, bo imię jego było sławne na cały świat. 1000 księżniczek odpowiedziałoby chętnie, tak, owszem, ale dowiecie się zaraz, co uczyniła córka cesarza. Zatem słuchajcie. Na grobie ojca księcia rósł krzak róży, cudny krzak róży. Zakwitał tylko raz na 5 lat i to jedną, jedyną różą. Ale ta róża pachniała tak słodko, że wąchając ją, zapominało się o wszystkich zmartwieniach i troskach świata. Miał też książę słowika, który tak pięknie śpiewał, jak gdyby w jego gardziołku mieściły się wszystkie niebiańskie melodie. Tę różę i tego słowika miała dostać księżniczka. W tym celu róża i słowik dostały się do srebrnej szkatułki, którą posłano księżniczce. Cesarz kazał przynieść dary do wielkiej sali, gdzie księżniczka bawiła się z damami dworu w gości. Przez cały Boży dzień nie robiły nic innego. Gdy zobaczyła szkatułkę z darami, klasnęła z radości w ręce i zawołała. Ach, gdyby to był maleńki kotek! Ale w szkatułce była cudna róża. Jakże ładnie zrobiona, powiedziały wszystkie damy dworu. Jest więcej niż ładna, powiedział cesarz. Jest piękna. Lecz księżniczka powąchała różę i była bliska płaczu. Fe, powiedziały wszystkie damy dworu. Prawdziwa. Zanim się zaczniemy gniewać, zobaczmy, co jest w drugim pudle, powiedział cesarz i wyjął słowika, który zaczął tak pięknie śpiewać, że nie można mu było nic zarzucić. Superbe, charmant! Zawołały damy dworu, gdyż paplały wszystkie po francusku, jedna gorzej od drugiej.
Jakżeż ten ptak przypomina mi pozytywkę świętej pamięci cesarzowej, powiedział stary marszałek dworu. Zupełnie ten sam ton. Tak, powiedział cesarz i rozpłakał się jak dziecko. Mam nadzieję, że to nie jest żywy słowik, powiedziała księżniczka. To jest żywy ptak, powiedzieli ci, którzy przynieśli dary. W takim razie wypuśćcie go, zawołała księżniczka i w żaden sposób nie chciała pozwolić, aby książę wszedł. Ale nie tracił nadziei. Posmarował sobie twarz na brązowo i czarno, wcisnął głęboko na oczy czapkę i zastukał. Dzień dobry, cesarzu, powiedział. Czy mógłbym dostać jakąś służbę na dworze? Wielu ludzi szuka tu pracy, odpowiedział cesarz. Ale zobaczymy. Potrzebuję kogoś, kto by mi pilnował świń, których mamy bardzo dużo. W ten to sposób książę został cesarskim świniopasem. Dostał na mieszkanie straszliwie małą komórkę obok świńskich chlewów i miał w niej pozostać. Cały dzień siedział i pracował, a kiedy nadszedł wieczór, zrobił prześliczny mały garnuszek z dzwoneczkami wokoło. Kiedy w garnku gotowało się, dzwoneczki dzwoniły i grały starą melodię. Ach, kochany Augustynie, wszystko minie, minie, minie. Ale największa sztuka polegała na tym, że kiedy się trzymało palce nad parą wydobywającą się z garnka, można było natychmiast poczuć, jakie potrawy gotowały się we wszystkich kuchniach miasta. Było to coś zupełnie innego niż róża. Księżniczka poszła ze wszystkimi damami dworu na spacer i usłyszawszy melodię, uradowała się niezwykle, bo właśnie to potrafiła sama zagrać. Ach, kochany Augustynie, była to jedyna melodia, którą umiała zagrać i to tylko jednym palcem. To właśnie umiem, powiedziała. Musi to być wykształcony świniopas. Słuchaj, idź do niego i spytaj, ile kosztuje ten instrument. Jedna z dam dworu musiała pójść, ale przedtem włożyła drewniane sandały. Ile chcesz za ten garnek? Spytała dama. Chcę 10 pocałunków księżniczki, powiedział świniopas. Na litość boską, zawołała dama dworu. Ani jednego mniej, odpowiedział świniopas. Co on mówi? Spytała księżniczka. Nie mogę tego powtórzyć, odezwała się dama dworu. Coś strasznego.
Możesz mi szepnąć do ucha. Więc szepnęła. On jest niegrzeczny, powiedziała księżniczka i szybko odeszła. Ale gdy uszła kawałek drogi, dzwoneczki zadzwoniły cudnie. Ach, kochany Augustynie, wszystko minie, minie, minie. Poczekaj, powiedziała księżniczka. Spytaj go, czy nie wystarczy mu 10 pocałunków oddam dworu. Nie, dziękuję, odrzekł świniopas. 10 pocałunków księżniczki albo nie daję garnka. Cóż to za uparte stworzenie, powiedziała księżniczka. Musicie mnie zasłonić, żeby nikt nie widział. I damy dworu ustawiły się, rozpostarły swoje suknie, a potem świniopas otrzymał 10 pocałunków, a księżniczka garnek. Cóż to była za radość! Przez cały wieczór i przez cały dzień musiało się gotować w garnku. Nie było w całym mieście ani jednej kuchni, o której nie wiedziano by, co się w niej gotuje. Począwszy od kuchni marszałka dworu, a skończywszy na szewcu. Damy dworu tańczyły i klaskały w ręce. Wiemy, kto będzie jadł słodką zupę, a kto ciastka. Wiemy, kto będzie miał kaszę, a kto sznycel. Jakie to ciekawe. Niezmiernie ciekawe, powiedziała ochmistrzyni dworu. Nie gadajcie za dużo. Zapominacie, że jestem córką cesarza. Rozumie się, powiedziały wszystkie. Świniopas to jest książę, ale nikt nie wiedział, że nie jest prawdziwym świniopasem. Nie tracił czasu i coraz to robił coś innego. Raz zmajstrował grzechotkę, która przy potrząsaniu grała najpiękniejsze walce, polki i oberki, jakie wymyślono od początku świata. To jest superbe, powiedziała księżniczka, przechodząc obok niego. Nigdy jeszcze nie słyszałam piękniejszej kompozycji. Słuchaj no, idź do niego i spytaj, ile ten instrument kosztuje. Ale więcej już nie będę go całowała. Chcę 100 pocałunków księżniczki, powiedziała dama dworu, wróciwszy od świniopasa. Oszalał chyba, powiedziała księżniczka i odeszła. Ale kiedy uszła mały kawałek, zatrzymała się. Trzeba popierać sztukę, powiedziała. Jestem przecież córką cesarza. Powiedz mu, że dostanie 10 pocałunków, a resztę oddam dworu. Czynimy to tak niechętnie, powiedziały damy dworu. To próżne gadanie, powiedziała księżniczka. Skoro ja go całowałam, wy możecie też się poświęcić. Pomyślcie tylko, daję wam utrzymanie i pensję.
Wobec tego dama dworu musiała znowu pójść do świniopasa.
100 pocałunków księżniczki,
Odpowiedział.
lub każdy zostaje przy swojem.
Ustawić się, powiedziała księżniczka. I wszystkie damy dworu ustawiły się, by ją zasłonić. A on zaczął całować.
Cóż to może być za zbiegowisko tam obok chlewów?
Powiedział cesarz, stojąc na balkonie. Przetarł oczy i nałożył okulary.
To damy dworu, muszę zejść na dół.
Wsunął głębiej pantofle, bo były przydeptane. Jakżeż się śpieszył! Zszedł na podwórze i skradał się po cichu. A damy dworu, zajęte liczeniem pocałunków i pilnowaniem, aby świniopas nie dostał ich za dużo, ani też za mało, nie zauważyły go wcale. Cesarz wspiął się na palcach.
Co to jest?
Zawołał, zobaczywszy całującą się parę, i rzucił pantoflem w ich głowy, w chwili, gdy świniopas otrzymywał 86. pocałunek. Precz! Powiedział cesarz, bo był bardzo zły. Księżniczkę i świniopasa wyrzucono z cesarstwa. Wtedy księżniczka zaczęła płakać, a świniopas żartował i deszcz lał strumieniami. Och ja nieszczęsna, powiedziała księżniczka. Dlaczego nie zgodziłam się na pięknego księcia? Ach, jakże jestem nieszczęśliwa! Świniopas skrył się za drzewem. Starł brązową i czarną farbę z twarzy. Zrzucił nędzne ubranie i wystąpił w całym książęcym przepychu. Tak piękny, że księżniczka musiała mu się pokłonić.
Ukazałem się, by ci wyrazić mą pogardę,
powiedział. Nie chciałaś prawdziwego księcia, nie poznałaś się na róży i słowiku, ale świniopasa całowałaś dla zabawki. Oto masz teraz za to. Potem odszedł do swego królestwa, zatrzasnąwszy i zaryglowawszy jej drzwi przed nosem. Mogła sobie teraz stać na dworze i śpiewać. Ach, kochany Augustynie, wszystko minie, minie, minie. Koniec bajki.